Cześć, w końcu zabieram się za nagrywanie tutaj na YouTube i dzisiaj chciałam się podzielić z Wami siedmioma moimi najlepszymi sposobami na to, aby natychmiast poczuć się lepiej. Ja ostatnio czułam się paskudnie i kiedy czuję się paskudnie fizycznie z powodu choroby, to przekłada się to niestety na moje samopoczucie psychiczne. Dlatego starałam się robić wszystko, żeby się temu nie poddać i oto moje ulubione sposoby. Pierwszym z nich jest dziennik wdzięczności. Polega to na tym, że każdego dnia, u mnie wieczorem, zapisuję sobie w takim specjalnym zeszycie, ale może być też zwykły, minimum trzy rzeczy, za które jestem dzisiaj wdzięczna. Jeżeli nic nie przychodzi mi do głowy, to staram się być wdzięczna za dach nad głową, za to, że co, mam co jeść, albo za, nie wiem, kwiaty czy słońce, cokolwiek. Ćwiczenie wdzięczności bardzo wpływa na nasze samopoczucie i e, zadowolenie z życia, dlatego ja sobie też rano odczytuję to, co zapisałam sobie wieczorem, a w gorszych chwilach po prostu przeglądam dziennik wstecz, tak długo, aż mi pomoże. Drugim moim sposobem jest tak zwane comfort food. Comfort food to jest takie jedzenie, które sprawia, że natychmiast czujesz się lepiej. W moim przypadku jest to domowy rosół. Właśnie wskoczyłam w dresik, żeby takim rosołem się zająć. Najtrudniejsze w robieniu rosołu jest czekanie, bo powinno sobie pyrkać na małym ogniu z sześć godzin, ale jest to dla mnie smak dzieciństwa i kiedy jem rosół, to natychmiast czuję się lepiej. Nie mówiąc o robieniu domowego makaronu, który sprawia mi przyjemność samego robienia. Trzeci sposób. Słoik sukcesów. Słoik sukcesów polega na tym, że e, zwijam sobie takie małe karteczki, na których zapisuję sobie swoje sukcesy za każdym razem, kiedy coś osiągnę i wrzucam je do słoika. Ten słoik stoi sobie w widocznym miejscu, więc kiedy łapie mnie taki mikrodołek, to widzę, ojej, ile ty, Aniu, życie, rzeczy w życiu osiągnęłaś i jest mi od razu lepiej. A w kryzysowych momentach po prostu wysypuję sobie jakieś losowe karteczki z tego słoika sukcesów i odczytuję jakieś swoje osiągnięcia, które są wymieszane latami, datami i też od razu czuję się lepiej. Kolejny sposób to ruch. Ruch fizyczny nic tak dobrze na mnie nie działa, jak wypocenie złych emocji. Można iść pobiegać, poskakać na trampolinach, potańczyć, cokolwiek, ale wybierajmy takie aktywności, które są dla nas dobre i poprawiają nasze samopoczucie. U mnie ostatnio jest to właśnie bieganie albo kręcenie hula hop, które również uwielbiam. Zgubiłam się w liczeniu. W każdym razie ogólnie będzie siedem. Sukcesy innych. Sukcesy innych, czyli ja jestem taką osobą, która cieszy się, kiedy moi bliscy albo ludzie, których cenię, osiągają jakieś sukcesy, dlatego staram się przyglądać temu, co udało im się osiągnąć.
Mm, zaglądam na ich Facebooki, przeglądam ich Instagramy. Dopinguje mnie to, bo jeżeli ktoś z mojego otoczenia dał radę, to czemu ja miałabym nie dać rady? I e, działa to na mnie bardzo pozytywnie. Lubię otaczać się pozytywnymi ludźmi, pozytywnymi rzeczami, pozytywnymi odczuciami. Wtedy jest mniej negatywnej energii w moim życiu. Dlatego też staram się unikać negatywnych wiadomości, tych wszystkich wojenek polsko-polskich, tych wszystkich A albo B, jesteś PiS albo P O, nie możesz być po prostu za dobrem Polski. Hej, no właśnie. E, bielizna. Aktualnie jestem w dresie, jak wam mówiłam, nie będę podskakiwać i tak nie zobaczycie. E, nie udało się, e, bo zawsze się czymś zachlapię. No ale właśnie, e, ładnie się ubrać, ładnie się pomalować, ładnie się uczesać, łatwo powiedzieć. E, czasami okazja na to nie pozwala, bo na przykład biegamy za dzieckiem, albo praca wymaga od nas takiego, a nie innego stroju, a jednak to, jak się ubieramy, jak wyglądamy, rzutuje na to, jak się czujemy. Ja czasami mam tak, że muszę założyć coś w kropki albo w, z frędzlami, bo tylko to daje radę, ale są okazje, kiedy nie mogę tego zrobić, a wielokrotnie robiłam i ludzie na to patrzą nieprzychylnie, że ubrałam się niestosownie do okazji. Aktualnie mam to gdzieś, ale wy możecie nie mieć, więc zdradzę wam mój ulubiony patent – piękna bielizna. Nic tak nie wpływa dobrze na samopoczucie kobiety, przynajmniej moje, niż świadomość, że pod bluzą masz piękny koronkowy biustonosz albo śliczne majtki. Nie mówiąc już w ogóle o pończochach samonośnych, które działają jakoś tak niesamowicie na czucie się dobrze w własnym ciele. Nikt tego nie widzi, ale to jest taki twój sekret, tylko ty o tym wiesz i to sprawia, że czujesz się tak kwitnąco. Nie mówię, że musisz ubierać piękną koronkową bieliznę, może jest tobie wygodnie w bawełnianych majtkach, może u ciebie tak samo sprawdzą się skarpetki w jakieś, nie wiem, kotki, majtki w Pokemony, czy po prostu piękny zapach, ale znajdź to coś, co jest takim twoim małym sekretem czucia się lepiej. No i chyba ostatnie, mam tu taką małą ściągę z podglądem, bo nie chciałam się rozgadywać, jak to zazwyczaj robię na Snapie. To będzie mm, takie wyzwania, które są na YouTube, kompilacji różnych śmiesznych filmików z napisem spróbuj się nie zaśmiać. Jeżeli nic mi nie pomaga, to staram się odpalić sobie właśnie tego typu filmiki, jakieś zabawne wpadki dzieci, śmieszne koty i staram się po prostu śmiać. Kiedy się śmieję, to mój humor się poprawia, a śmiech jest przy okazji świetnym ćwiczeniem oddechowym i bardzo dobrze to na mnie działa. No i to są tylko moje sposoby. Ja sobie wypisałam te, które się u mnie sprawdzają najlepiej i mm, zawsze z nich korzystam. Jeżeli te sposoby przestałyby na mnie działać, to wiedziałabym, że pora udać się do specjalisty po pomoc. Więc jeżeli twój dołek też się w jakiś sposób przedłuża i e, ciągnie się i ciągnie, to może też właśnie warto skorzystać z pomocy specjalisty i nie ma się czego wstydzić. To były, było moich siedem sposobów. Mam nadzieję, że na Ciebie też któryś z nich zadziała. Jeśli chociaż jedna osoba po tym filmiku poczuje się lepiej, to znaczy, że osiągnęłam swój cel. Także mm, taka moja mała wprawka, próbuję wrócić na YouTube. Mam nadzieję, że się Wam podobało, a jeśli nie, to trudno, nie jestem zupą pomidorową, nie każdy musi mnie lubić. Zresztą nie wszyscy lubią pomidorówkę, prawda? Dzięki za uwagę i życzę jak najwięcej powodów do uśmiechu.